Polska Mówi. Dzisiaj jest z nami Andrzej Jaroszewicz. dwadzieścia pięć lat temu tajemnicza zbrodnia, zamordowano pańskiego ojca, jego żonę. Przez te dwadzieścia pięć lat działo się wiele, ciągle owiane tajemnicą. Tomasz Sekielski w programie mm, odkrył nowe elementy. Nowe elementy, można powiedzieć, słynne już klisze z odciskami palców. Ja chciałem zapytać pana o jedno. Czy przez te dwadzieścia pięć lat miał pan jakikolwiek sygnał, sygnał, który by zwrócił pana uwagę na to, co mogło się stać wtedy w nocy między trzydziestym pierwszym sierpnia a pierwszym września dziewięćdziesiątego drugiego roku w Aninie?
Ja wiedziałem o tym ojcu wszystko. To znaczy ja wiedziałem, czy postawi filiżankę z tej strony, czy z tej strony, czy, czy zachowa się tak, czy inaczej, czy...
Ale czy wiedział pan wszystko to, co ojciec wiedział?
Z całą pewnością nie. Z całą pewnością nie, bo, bo przecież ojciec był premierem i, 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 i znał takie sprawy, o których nie wiedział nikt. Być może za te sprawy poświęcił życie.
A czy spodziewa się pan, że <clears throat> to znalezisko, e, czyli to, co zwrócił sąd z depozytu sądowego, tą paczkę, którą Tomasz Sekielski pokazywał widzom, e, a znaleziono w mieszkaniu pańskiego przyrodniego brata, z którym, jak wiemy, nie utrzymuje pan kontaktu, e, czy to może być nie tyle punkt zwrotny, ale otwarcie nowego etapu? Czy to może wnieść coś do sprawy?
A może być, może być.
Wierzy pan w to?
Wierzę w to. Wierzę w to. Wie pan dlaczego? Dlatego, że być może Archiwum X, które wtedy ogłosiło, że nie ma tych fiszek z odciskami palców, w związku z tym nie może władować tych fiszek do tego systemu, który mieli nowego. Jak to się nazywa ten system? AFIS, mają system AFIS. No to jak nie ma kto do systemu włożyć danych, włożyć danych, to mm, po prostu no nie robi, nie robi tego, bo nie ma danych. No. Natomiast jeszcze oprócz fiszek są, są koszule zakrwawione, są, są inne rzeczy. Dzisiaj proszę pamiętać, że to mniej więcej jest jak medycyna. Kryminalistyka dzisiaj poszła do przodu y, naukowo Tak samo daleko jak inne.
Czyli wierzy pan we wznowienie e, śledztwa i w efekty tego w najbliższym czasie?
Tak, ja wierzę, tak. No, czy w najbliższym, to nie wiadomo, bo nie, ja, ja nie, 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 nie steruję tymi sprawami. Ja, ja, ja tylko mam nadzieję, że, że to się ktoś tym zajmie. My mówimy to w książce. Wyczytuje to Sekielski. Potwierdza to z nami w rozmowie. Tak, mamy taką informację, że coś z sądu przyszło. Paczka. Zresztą, ale to potem może lepiej wytłumaczę, bo to ciekawy był taki zbieg zdań. E, okazuje się, że dochodzą tak do tej przesyłki, tej paczki. E, paczka wygląda e, jak taki e, szóstego użycia karton, wie pan, z podartymi nalepkami. E, na przykład koszula Alicji Solskiej pokrwawiona jest w misce Miki, jakiejś torebce tam włożona. I ja dostaję taką informację, wie pan, że od, od pana redaktora Sekielskiego, że mój brat podobno nie wie, co tam jest, on tego nie otworzy.
Nie wierzy pan w to?
Ja w to nie wierzę. A ja mam do pana pytanie. A jakby pan z sądu dostał taką paczkę, to by pan był ciekawy coś w środku? Pytam, pytanie do pana.
Tak.
Tak, dziękuję. Wszyscy mówią tak. Jan mówi nie. On się bał. Nie wiem, czego się bał. Duchów, które wyskoczą, wie pan, jakiś, jakiś, jakiś coś, co, co, co będzie jakąś marą prześladującą go w nocy.
Słowem, nie wierzy, nie wierzy pan, że ta paczka mogła przeleżeć w domu nieotwarta przez kilka lat.
Ta palka, ta paczka w ogóle jest dużym znakiem zapytania. No przecież państwo szukało tej paczki, organa państwa. No, potęga państwa szukała paczki, a paczka w tym pokoju, a paczka leżała tutaj i nikt nie mógł znaleźć.
No, ale wiemy, że wiemy jak to, wiemy jak to jest z aktami,
Oni byli powołani do tego, żeby to znaleźć.
a mimo to wierzy pan, że to otworzy nowy etap w wyjaśnianiu zdarzeń sprzed dwudziestu pięciu lat.
Proszę pana, o, już otworzyło nowy etap, na pewno, bo to jest nowość. Ja nie wiem, a może już są jakieś, wie pan, na tych zakrwawionych rzeczach, przecież tam są dwie koszule. Ojcu zmieniano w trakcie tych tortur, zmieniano ubrania. Z jednej koszuli już zakrwawionej kompletnie, dano mu drugą, która też się zakrwawiła kompletnie.
Ten, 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 ten yy,
Bandaż.
bandaż na głowie. No wie pan, no może ktoś ten bandaż wreszcie rozwinie. Może jakiś włos się znajdzie, wie pan, może, może, może gdzieś w tej krwi rozlanej po tej materiale, na, wśród tej krwi będzie krew na przykład yy, sprawcy. To chodziło bardziej o dokumenty, które dotyczyły tutaj konkretnych osób. Tutaj konkretnych.
Czyli jednym słowem,
To chodziło, to chodziło dzisiaj, jestem coraz bliższy tego, tego, że tak powiem. To chodziło o dokumenty ludzi, którzy, których ewentualna, których uj- ewentualne ujawnienie spowodowałoby wielkie perturbacje w ogóle przy możliwości organizacji okrągłego stołu. Chcę wiedzieć, kto kazał, a na drugim miejscu kto zabił. Niekoniecznie kto zabił, kto kazał, kto zlecił.
z tym, jak pan wie, jest najtrudniej.
Z tym jest zawsze najtrudniej.
Łatwiej jest, kto wykonał.
Tak, ale widzi pan, gdyby zaangażowane służby, jeżeli były, a myślę, że były, bo świadkowie mówią na temat na przykład zdjęcia podsłuchu, że przyjechało paru panów z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, z tam Departamentu Łączności, wyproszono wszystkich razem z prokuratorami z domu. Coś tam porobiono pół godziny i w teczki coś spakowano i pojechano. Tak,
Ten, ten wątek wrócił podczas procesu?
tak, tak, tak. O tym mówiła Barbara Jakubiec.
Bo przecież tak, taśmy z, tak, taśmy z takiego podsłuchu były kluczowym dowodem.
Ale niech mi pan... Ale oczywiście tak, ja to twierdzę do dzisiaj. No co tam szukacie, jak macie... A, bo my mamy utajnione szereg spraw. Na ile lat macie utajnione? Na trzydzieści. A. To jeszcze muszę sześć czekać, tak? O, nie wiadomo, może, może, może to się przesunąć na, na pięćdziesiąt to utajnione. Więc wie pan, to jest takie rozmawianie. No co pan może, pan ma poucinane ręce i nogi, nie może pan nic zrobić. Język wycięty, oczy wypalone, bo jest utajnienie. Nic pan nie może zrobić. Jak może być jakikolwiek proces, jakikolwiek proces e, uczciwy i normalny, jak część materiałów dotyczących tego procesu jest utajniona.
Bywa, że materiały utajnione wypływają.
Na to liczę właśnie.
Andrzej Jaroszewicz, dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu również.